LEGO Duplo jeden zero pięć jeden cztery Jake's Pirate Ship Bucky. Przeznaczony dla osób w wieku dwa do pięciu lat. W zestawie znajdziemy figurki Jake'a i kapitana Hejka, a także piracką łódź z armatą o wymiarach dwadzieścia dziewięć centymetrów wysokość, trzydzieści jeden centymetrów długość, siedemnaście centymetrów szerokość. Mamy tu także wyspę skarbów o wymiarach dwadzieścia trzy centymetry wysokość, szesnaście centymetrów szerokość, szesnaście centymetrów długość, na której znajduje się palma, zielone liście i kwiaty. Oto najprawdziwszy piracki okręt z serii LEGO Duplo. Przez morza i oceany Nibylandii Jake wyrusza w niesamowitą podróż. Przyłącz się i razem płyńcie na zagubioną wyspę, a także spróbujcie odnaleźć ukryty skarb. Musisz być jednak bardzo ostrożny. Twoim wrogiem jest kapitan Hak, który nie odda swoich kosztowności bez walki. Ale ty wystrzel kulę armatnią, zrzuć kokosa i znokautuj kapitana Haka. A może masz jakiś inny pomysł na zakończenie tej historii? Zestaw składa się z pięćdziesięciu sześciu elementów. Inne zestawy z tej serii.